Cześć, szczęść Boże, witam Was serdecznie jeszcze z Florydy, jakże deszczowej, jakże pochmurnej i w ogóle takiej smutnej. <laughs> O, moi drodzy, chwała Panu Bogu za ten czas. W ogóle muszę sobie poprzestawiać w głowie, że właśnie jest 10 grudnia, czy jak wy to słuchacie, nie, sorry, właśnie jest 12 grudnia, kiedy wy tego oglądacie, a tutaj jest no 20 stopni i w ogóle jest piękna pogoda, więc chwała Panu Bogu za to. Moi drodzy, mój czas na Florydzie już dobiega końca, ponieważ właśnie kiedy ty tego oglądasz, to ja ląduję w Monachium i będę leciała do Polski. Naprawdę nie da się opisać tego, co się tutaj działo. Tak jak powiedziałam wcześniej, nawet nie będę próbować, ale na koniec przygotowałam Wam krótki filmik z tego wydarzenia. Po prostu nagrałam uwielbienie, nagrałam jedno z uwielbień, które tam było. I naprawdę polecam, aby posłuchać, aby zobaczyć, jak Kościół się modli. Jak Kościół się modli. My wierzymy w Chrystusa, my wierzymy w Boga. Powiem Wam, te nauczania były naprawdę przepełnione Duchem Świętym. Były piękne spotkania, piękne rozmowy. Między innymi zaowocowało to tym, że, i też Was proszę o modlitwę, że prawdopodobnie od nowego roku ruszam z kanałem po angielsku. Więc ja nie mam tak perfekty angielskiego, mój angielski nie jest taki płynny, ale wierzę, że mam to zrobić i po prostu to robię. Zamknę oczy i po prostu skoczę, nawet jeżeli będą komentarze, że twój angielski nie jest taki dobry, trudno, ktoś to musi robić, więc po prostu przyszło, że Milena, ty będziesz to robić, to ja będę to robić, więc amen, alleluja, niech tak się dzieje. Moi drodzy, chciałabym Wam bardzo serdecznie polecić tego typu wydarzenia. Mam nadzieję, że za rok uda mi się na nie przylecieć znowu. Ale dobra, do meritum. Dzisiaj, bo jak widzicie, inny kadr, bo chciałam Wam pokazać w ogóle, w jakich okolicznościach Bóg nas ugościł, dlatego że mieszkam u rodziny katolickiej pochodzącej z Indii, mieszkającej tutaj od 20 lat na Florydzie. I oni nas ugościli, więc tu mieliśmy w ogóle mieszkanie totalnie za darmo, więc Pan Bóg właśnie tak działa. Ktoś mi zadał pytanie ostatnio w komentarzu, jak to się dzieje, że ty nie masz kasy, a jeździsz po całym świecie. No właśnie, chociażby nawet tak, nie? Że Pan Bóg jakby poznaje mnie z ludźmi, którzy mnie gdzieś przenocują, ktoś inny ma natchnienie, żeby kupić bilet, więc lecę. I tak to się dzieje, ale gdzie jestem, tam się staram świadczyć. Zresztą i tutaj się udało posłużyć, wytłumaczyć pewne rzeczy, które, no właśnie, które są nie do końca zgodne z nauczaniem Kościoła katolickiego, a ktoś inaczej je rozumiał. I powiem wam, że wczorajsza rozmowa tutaj z właścicielami tego domu była ciekawa. Była ciekawa, ale myślę, że zaowocowała czymś bardzo dobrym. Więc chwała Panu Bogu za to. Tam, gdzie jesteśmy, staramy się świadczyć i niech Pan Bóg będzie w tym wszystkim uwielbiony. Moi drodzy, dzisiaj Ewangelia Mateusza, 11 rozdział o tym, że właśnie, wiecie, tak naprawdę opinia ludzka nie jest ważna. Mamy robić to, co Pan Bóg chce od nas, abyśmy robili. I powiem wam, że łapałam się na to bardzo często, szczególnie na początku tego kanału, ale też na początku mojej posługi, że mnie interesowało bardzo to, co wy powiecie. W tym sensie mnie to interesuje, żeby była jasność, to nie tak, że nie, bo mi jest bardzo miło czytając te komentarze. Ja bardzo wysyłam wam też serduszka i cieszę się, że jesteście. Ale wiecie, najważniejsze jest, co mówi Pan Bóg, nie? To nawet to nie jest istotne, co ja tu mówię, najważniejsze jest to, co mówi ci Pan Bóg. I właśnie, i może być tak, że Pan Bóg ci powie, słuchaj, nie słuchaj już Mileny, bo ona nie jest już dla ciebie, musisz iść gdzieś dalej i chwała Panu Bogu za to. A może powiedzieć, że okej, Milena, już też nie nagrywaj, bo już wystarczy, nie? To wszystko zależy tak naprawdę od Niego, dla Niego to robimy. Robimy to, aby pozyskać Jego dzieci, aby dzieci wracały do Królestwa Bożego, aby dzieci wracały do Kościoła. I to ma tak naprawdę znaczenie, nie to, co ludzie powiedzą, bo jak zobaczycie w dzisiejszej Ewangelii, ludzie się mylą. Nawet jak cię chwalą, mogą się mylić, nawet jak cię jakby potępiają, też się mylą. Więc posłuchajcie dzisiejszej Ewangelii, porozważamy wspólnie, pomodlę się nad wami, a na koniec ten filmik z tego uwielbienia, bo myślę, że warto go zobaczyć. Ewangelia według świętego Mateusza, 11 rozdział, od 16 do 19. Jezus powiedział do tłumów: Z kim mam porównać to pokolenie? Podobne jest do przesiadujących na rynku dzieci, które głośno przemawiają swym rówieśnikom. Przygrywaliśmy wam, a nie tańczyliście. Biadaliśmy, a wy nie zawodziliście. Przyszedł bowiem Jan, nie jadł i nie pił, a oni mówią: zły duch go opętał. Przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią: oto żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. A jednak mądrość usprawiedliwiona jest przez swe czyny. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Moi drodzy, pierwsza rzecz, na którą mi tutaj zwraca uwagę, wierzę, Duch Święty, że Jezus mówi do tłumów, nie? Czyli nie każdy w tym tłumie jest Jego uczniem. Jeśli jesteś uczniem Jezusa, to nie będziesz robił komuś wyrzutów sumienia. O, ja ci tutaj grałem, a ty nie tańczyłeś. A może on nie miał ochoty tańczyć, nie? Może w ogóle nie miał ochoty tego robić. Dlaczego miałby to robić? Wprowadzanie w poczucie winy. Druga rzecz. Biadaliśmy, czyli czytaj, narzekaliśmy, użalaliśmy się, a wyście nie wchodzili w to użalanie razem ze mną. Och, jak to często jest mylone z brakiem empatii. Byłam na Camino i na Camino były różne sytuacje, kiedy na przykład ktoś, nie wiem, miał bąble, albo kogoś bolało kolano, albo to. I wiadomo, to są rzeczy, które są trudne, bo tego się czasami nie da przewalczyć tak, bo to będzie bolało już pewnie do końca Camino.
Ale właśnie uczyły mnie osoby, mnie samą, uczyły osoby, że wiesz co, boli mnie to, ale idę. Miałam teraz taką sytuację właśnie na tym ostatnim Camino, że szła dziewczyna, która miała potężne bąble. Słuchajcie, ona miała po prostu bąble 3D, nie? Tam była ropa, krew, pod krwią ropa i krew i w ogóle, ale ona szła, zacisnęła zęby i szła. Ma oczywiście inny próg bólu, to jest inna rzecz, ale rozumiecie, o co chodzi? Że skupmy się na tym, co już się dzieje dobrego. Mogę się skupić na tym, że, no nie wiem, wracam do domu i będę wam tu mówiła, że o, dzisiaj jest ostatni dzień mój na Florydzie, nie wiem, czy kiedykolwiek przyjadę tutaj w ogóle, wiesz, ale mogę się skupić na tym, że wow, Boże, tu było tak świetnie, że ja ledwo tu siedzę, bo ja już bym tutaj skakała. W ogóle, wiesz, chwała Ci, Panie, za ten czas, już się nie mogę doczekać następnego i właśnie z tą energią i z tym duchem chcę do was przyjść, że w ogóle nie narzekajmy, nie narzekajmy i nie dziwmy się, że kiedy narzekamy, uczniowie Chrystusa ci powiedzą, wiesz co, stara, przestań narzekać, okej? Przestań narzekać. Skup się na tym, co jest dobre, bo jest dużo więcej dobrego niż złego, więc tutaj my jakby, zobaczcie, tutaj jakby w ogóle opinia ludzka też nie ma tak naprawdę najmniejszego znaczenia, bo zobacz, tutaj oni mówią, Pan Jezus mówi, że przyszedł Syn Człowieczy, co nie? Je i pije, a oni go oceniają, nie? Przyszedł Jan Chrzciciel, mówią, że zły duch go opętał, nie? Jakby, bo według ich opinii robi inaczej niż im się powinno, wiesz, jakby wydawać, nie? Czyli co? I tak źle, i tak niedobrze. Kojarzycie taki obrazek może z osiołkiem, kiedy idzie dwójka ludzi i dwoje ludzi i osiołek, nie? I jakby komentarze ludzi. O, siedzi na osiołku, facet prowadzi, co za ten. W ogóle jak znajdę ten obrazek, to go wam właśnie wrzucam, żebyście zobaczyli, że ludzie myślą różne rzeczy, co nie? Że ludzie myślą różne rzeczy, że to tak naprawdę nie ma najmniejszego znaczenia, że my jako ludzie potrafimy być naprawdę w dużym błędzie. I uwaga, to też się tyczy osób, które posługują, które są, nie wiem, w posłudze, które nagrywają wam filmiki na YouTubie. Słuchajcie, zauważcie, że mamy dużo takich sprzecznych, nie, filmików. Jeden ci powie, że tatuaż jest dobry, drugi ci powie, tatuaż jest zły. Jeden ci powie, joga jest zła, drugi ci powie, joga jest dobra. No i po prostu gdzie tutaj znaleźć tą prawdę, nie? Ja wam powiem, ja miałam gigantyczny z tym problem, bo ja pytałam ludzi, ja mówię, słuchajcie, no ale to dobra, to jaka jest prawda, bo ja nie wiem, ja jestem tylko Milena, chciałabym się dowiedzieć, jaka jest prawda, co mam robić. No i wiecie, i tak naprawdę dopóki sama nie zaczęłam budować relacji z Panem, nie zaczęłam wyłapywać tego, co jest mądre, nie? Bo mądrość właśnie usprawiedliwiona jest przez swe czyny. Okej, my musimy szukać tej mądrości, nie? My musimy szukać tej mądrości, bo zobaczcie, możemy wylać dziecko z kąpielą. Być może jest też tak, że masz dzisiaj takie poczucie, że nie wiem, posługa Marcina Zielińskiego, posługa cudotwórców, Sowińskich i w ogóle całej tej ekipy, która robi w ogóle mega fajne rzeczy, jest do bani, nie? Bo o nie, bo tak w ogóle w kościele nie można. Ej, a zobacz, czy czasami nie robisz tego, co mówił ten tłum, że przyszedł Syn Człowieczy, je i pije, a oni mówią, że żarłok i pijak, przyjaciel celników i grzeszników. Ło, koniec, przyjaciel protestantów, absolutnie nie bierzemy go w kościele.
Ej, really? Zobacz, czy nie widzisz siebie w tej postawie. Albo z drugiej strony, ktoś, nie wiem, wchodzi w ascezę, ktoś się jakby izoluje od ludzi, ktoś ma jakby, nie wiem, są zakony kontemplacyjne, są mnisi, są ludzie pozamykani i w ogóle już nigdy nie wyjdą na zewnątrz z własnej nieprzymuszonej woli, a ktoś ci powie, że zły duch go opętał. No ludzie, bądźmy po prostu, napełnijmy się Duchem Świętym i przestańmy oceniać. Pan Bóg, zobacz, Jezus tutaj nie mówi do uczniów, Jezus mówi do tłumów. Prawdopodobnie w tym tłumie byli uczniowie, którzy, wiesz, również stali, też słuchali, co nie? No bo tak myślę, zakładam sobie, że Jezus stał na froncie i wszyscy stali przed nim. Czyli uczniowie nie stali za nim, wiesz, z rękoma, nie? <laughs> No tak. I o, słuchajcie, co nasz mistrz mówi. Tylko przede wszystkim ja też staję w tym tłumie i słucham Pana. Okej, gdzie ja mam taką przestrzeń w swoim życiu, że ja oceniam, że ja jakby krytykuję czyjeś działania. Dopóki działamy dla Królestwa Bożego, robimy dobre rzeczy, ale naprawdę my nie możemy ze sobą walczyć. My musimy budować tą jedność i ta jedność jest potrzebna. Powiem wam, że byłam tutaj, zanim przyleciałam na Florydę, dostałam dość dużo wiadomości, typu, że nie powinnam tu przylatywać, bo to jest wydarzenie protestanckie, bo absolutnie my nie powinniśmy się łączyć. Wiecie, zupełnie się z tym nie zgadzam i nawet nie odpisywałam na tego typu wiadomości, chociaż wierzę mocno, że one wypływały z dobrego serca, nie? Z dobrego serca. Ale myślę sobie, że naprawdę po tych rozmowach, po tych w ogóle wydarzeniach, które się... O, tutaj nade mną szybują orły, to w ogóle też jest hit, nie? No, orły, jak ja kocham orły. I dobra, i wiecie co, i jakby po tych wydarzeniach ja mam jedną rzecz, nie? Że naprawdę nie oceniaj i nie komentuj, nie bój się. Ja wierzę mocno, że gdyby było coś nie tak, Bóg by mi nie pozwolił tu przyjechać, albo by pozwolił mi przyjechać, ale wyjechałabym z tym przekonaniem, że oj, nigdy więcej. Nie, ja wyjeżdżam z tym przekonaniem, że mam nadzieję, że za rok, kiedy będą to organizować, będę tutaj i mam nadzieję ogromną, że kiedy będzie kolejne chwała Mu, będę mogła uwielbiać tak, jak tutaj to się robiło. Kiedy będzie kolejne wydarzenie, o co już ostatnio prorokowałam, że będą takie wydarzenia w Polsce dużo większe, ja będę tam po prostu, aby uwielbiać Pana, aby po prostu, wiecie, aby no właśnie napełniać się duchem, napełniać się duchem. Uwierzcie mi, ja ledwo tu siedzę. Ja już bym tutaj latała i w ogóle mówiła wszystkie fajne rzeczy, no, ale do czego zmierzam, że mocno mi leży na sercu jednak ta jedność w Kościele. My możemy się różnić, my możemy się różnić, naprawdę. Ja mogę lubić bułki, ty możesz lubić chleb. Ja mogę lubić, kiedy jest słońce i taka piękna pogoda, a mam tutaj lokatora, właśnie syna tych ludzi, właścicieli tego domu, który w ogóle nie lubi takiej pogody, bo dla niego jest za ciepło. Okej, to się różnimy. Ale słuchajcie, w jedności musimy być, jeśli chodzi o wiarę. Jeśli chodzi o Kościół katolicki, jeśli chodzi o wiarę, po to my jesteśmy powołani. Słuchajcie, ja naprawdę wierzę mocno, że tutaj ekipa, która była 20 ludzi z Polski, było nas 20 łącznie, my jesteśmy tu po to, aby zabrać namaszczenie, które było, I aby zobaczyć, co możemy zrobić u nas w Kościele, co możemy pokazać ludziom, jak Bóg działa, jak Bóg jest blisko, jak Bóg kocha. Rozumiesz, o co chodzi? To jest niesamowite, z czym ja wracam, bo ja muszę wam powiedzieć taką dygresję, że ja przyleciałam tutaj z takim poznaniem, które mam. Ja w ogóle ja już to poznanie zapisałam. To jest proroctwo, bo jeżeli ono się wypełni, to to jest w ogóle proroctwo na książkę. Naprawdę obiecuję wam, że jeśli to proroctwo się wypełni, i ono faktycznie jest, bo ja uważam, że po owocach poznamy, co nie? Więc jakby okej, daję temu czas i jeśli ono faktycznie jest od Pana, no to jest wow, nie? To ja w ogóle to na bank napiszę książkę o tym, okej? Na bank. Macie moją obietnicę, jeśli Bóg pobłogosławi, to ja piszę książkę na ten temat. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że ja przyjechałam tutaj z myślą, że to całe proroctwo jest jedną wielką zmyłką. Co się zdarza, okej? W posłudze, w byciu z Panem zdarzają się pomyłki dla naszej nauki. I wiesz, to tak czasami jest, że przychodzicie do wstawienników, wstawiennik ci powie, dostaniesz nowe Porsche, a ty dostajesz Porsche zabawkę, też znam takie historie. No dostałeś Porsche, ale nie tak, jak się spodziewałeś, co nie? Ale do czego zmierzam, że my możemy się pomylić, jesteśmy tylko ludźmi. Ja na przykład, nie wiem, modląc się nad kimś, prorokując nad kimś, mogę się pomylić, nie? Ja jechałam z tym przekonaniem tutaj, nawet już nie myślałam o tym proroctwie, tylko mówię, dobra, tam 2 tygodnie temu już mi wszystko pękło, już na bank to nie jest prawda, na bank się to nie wypełni, więc okej, w ogóle na wszystko chwała Panu. To w ogóle to chwała Panu to też jest historia, bo ja pomyślałam, że ja lecę w ogóle, nie, to jest hit, ale powiem wam to. Pomyślałam, że lecę na Florydę i zobaczyłam, że na Florydzie w pobliżu jest Hollywood. <laughs> I mówię, piszę do moich znajomych i mówię, słuchajcie, jaki Bóg jest dobry, ja zawsze chciałam zobaczyć Hollywood. Jedziemy, bierzemy taksówki, pojedziemy do Miami, pojedziemy na Hollywood i w ogóle będzie super, Bóg jest dobry, chwała Panu. No i ta reszta ekipy mówią, kurczę, no za Milenę trzeba się modlić, nie? Bo ona leci do Orlando, myśli, że jest Hollywood i w ogóle na wszystko chwała Panu. Zawsze, na wszystko chwała Panu. Okazało się, że oczywiście Hollywood jest w Los Angeles, nie na Orlando, ale okej, ja myślałam, że ja lecę do Hollywood, okej? Więc też <laughs> jeszcze pewnie ta wycieczka przede mną. Dlaczego o tym mówię? Bo wracając do tego poznania, ja byłam pewna na 100%, że ono jest nie do wypełnienia, że ono się nie wypełni. I powiem wam, od pierwszego dnia, jak jestem tutaj, w ogóle nie myśląc o tym proroctwie, zaczął Bóg tak mocno pokazywać, <laughs> że ja mówię, co? Już starczy, już starczy. No to jeszcze nie starczyło, bo Bóg zna mnie i wie, że jakby ja takie rzeczy bardzo łatwo odrzucam. Niestety, ja mam dość duży problem z tym.
Jakby podchodzę, wiecie, z takim większym dystansem do, nie? Że może się coś nie wypełnić, no i się nie wypełni, ale to nie zmienia tego, że Bóg jest dobry, Bóg jest wspaniały, cudowny, tylko ja się mogłam pomylić, nie? Ale Bóg mi przychodził z takimi potwierdzeniami, z takimi mocnymi w ogóle doświadczeniami, że obiecuję wam, że się tym podzielę, jak tylko się to wypełni, to potrzeba chyba jeszcze z 2 lat, więc ja wrócę do tego odcinka tutaj. Pozdrawiam siebie, Milena, za 2 lata później. Pamiętaj, co obiecałaś, że napiszesz książkę o tym. Więc tutaj jakbyś oglądała, to pamiętaj. Ale do czego zmierzam, moi drodzy? Że Bóg jakby działa ponad czasem i Bóg jakby jest Bogiem wszystkich, nie? I może działać tak, jak chce, robi tak, jak chce. Tylko uczy nas jednego dzisiaj. Nie oceniaj czyjejś drogi. Nie oceniaj drogi postów, nie oceniaj drogi jedzonka. Nie oceniaj drogi protestantów, nie oceniaj drogi tradycjonalistów, nie oceniaj drogi, że ktoś, nie wiem, modli się tylko na różańcu, nie oceniaj drogi tych, którzy modlą się tylko na uwielbieniu. Skup się ty jako ty. I ja wiem, bo w ogóle mam super społeczność już tutaj i w ogóle bardzo wam się cieszę i uważam, że jesteście fantastycznymi ludźmi. Naprawdę. Widzę te komentarze, widzę to, aż mi się serce po prostu robi ciepłe, kiedy ja to czytam. Mówię, jejku, wy jesteście wspaniali, że my możemy się spotykać. Ja was oczywiście nie znam, ale my możemy się spotykać, możemy razem budować tą społeczność. I właśnie do was apeluję, abyśmy byli godnymi reprezentantami w Kościele. Jeśli czujesz modlitwę różańcową i to jest twoja droga, to módl się na różańcu, jeśli ona ciebie buduje, jeśli buduje cię ta relacja z Panem. Ja sama też się modlę na różańcu, ale więcej jakby mam chyba modlitwę uwielbienia, a jedno i w drugie tak naprawdę wchodzi, bo wszystko ma uwielbiać Pana, więc ja trochę nie rozumiem tych podziałów, nie? Ale jeśli modlisz się na różańcu, nie oceniaj tych, którzy się modlą uwielbieniem. Jeśli ty się modlisz uwielbieniem, nie oceniaj tych, którzy się modlą na różańcu. Jeśli ty jesteś w nurcie tradycjonalistów, to nie oceniaj tych, którzy są w nurcie charyzmatyków. Chociaż to uważam straszna bania, że my to podzieliliśmy, nie? Że w ogóle kto dopuścił takiego podziału, to ja nie wiem. Wierzę i tak myślę, że to jest działanie złego ducha, żeby nas podzielić po prostu w kościele. Brakuje w nas miłości i to jest to. O tym przestrzega nas dzisiaj Jezus. Jezus mówi do tłumu, w tym tłumie stoisz ja i ty. I zobacz, czy nie masz takiej postawy, która za bardzo ocenia drugich. Być może ocena butów, ocena kiecki, ocena torebki, a może ocena postawy podczas modlitwy, a może ocena, że nie wiem, komunia święta na rękę, może ocena komunia święta na kolanach. Spójrz na swoje serce dzisiaj, dzisiaj. Do tego cię szczerze zachęcam. Panie Boże, dziękuję za ten cały czas w Stanach, dziękuję za ten odcinek, dziękuję za Twoje nauczanie. Dziękuję, Panie, że Ty pokazujesz, aby skupiać się na tym, co Ty mówisz do nas. Jeśli dałeś świadectwo, jakieś mam przekonanie, że są tu jakieś osoby, które dały teraz świadectwo i ktoś Ciebie ocenił, ktoś ocenił, że zrobiłeś to źle. Wiesz, odłóż to, ta ocena nie pochodzi od Pana.
Ucz się, pytaj się Pana Jezusa, co możesz robić lepiej. Bóg ci będzie to pokazywał. Bóg będzie nas pouczał. Bóg będzie nas pouczał i On to zresztą robi, ale On robi, kiedy nas poucza, On to robi z miłością. Kiedy Bóg ciebie pouczy, możesz czuć przez moment takie, ojejku, zrobiłem źle, ale za chwilę On wypełni to miejsce miłością, bo Bóg jest miłością. Będzie nas uczył, będzie nas pasł rózgą żelazną, ale będzie nas też kochał, nie? Więc jakby kocha nas nade wszystko. Więc mam takie przekonanie, że są tutaj osoby, które zostały ocenione, że źle coś powiedziały. Zostaw to, oddaj to Panu Bogu. Bóg będzie to sam prostował. Panie Boże, ja Ciebie proszę. Ja widzę też kobietę o kulach. Wierzę, że Bóg leczy Twoje biodra teraz. W imię Jezusa Chrystusa ogłaszam uzdrowienie bioder. Chwała Ci, Panie. Wierzę też, że są tutaj osoby, które marzą o jakiejś wycieczce. Ja nie wiem, czy to właśnie nie są Stany, ale jakieś marzysz o wycieczce w ciepłe kraje. Nigdy nie byłeś, nigdy nie leciałaś samolotem. Ja wierzę, że w przyszłym roku Bóg Ci pobłogosławi finansowo, abyś mogła polecieć na takie wakacje razem z rodziną. Więc chwała Panu Bogu za to. Wierzę też, że jest taka zachęta nas wszystkich, do nas wszystkich, że jeśli chcesz pójść dalej, czytasz słowo i w ogóle, to żebyś zaczął otwierać też katechizm Kościoła katolickiego i zaczął go odczytać, nie? Żebyś zobaczył, w co wierzysz i na jakiej podstawie wierzysz, bo to się przyda później przy rozmowach z innymi wyznaniami, nie? Żebyśmy my wiedzieli, skąd my na przykład, nie wiem, wierzymy w czyściec, nie? A prawosławni nie wierzą. Skąd my bierzemy czyściec, a czemu oni w to nie wierzą. Nie? Żebyśmy umieli łapać te różnice i nie chodzi nawet o przekonywanie, chyba że Pan Bóg cię postawi w jakiejś takiej debacie, w której masz kogoś przekonać, nie? Ale na naszym takim położeniu to po prostu na razie rozmawiajmy, na razie rozmawiajmy. Nie przerzucajmy się, ale wiedzmy, skąd pochodzi nasza wiara. Na jakiej podstawie ja wierzę, że Matka Boża jest niepokalana, na jakiej podstawie, skąd się to wzięło, co nie? I wtedy będzie łatwiej, wtedy będziesz się czuł bezpieczniej, nie? Wtedy nie każdy, kto ci podejdzie i powie, że masz błąd, będziesz brał jako błąd. Nie, bo może wcale błędu nie być, nie? Więc chwała Ci, Panie, za to wszystko, co dla nas robisz. Tak, i wiecie co? I chyba tyle. Wierzę mocno, że będą się działy rzeczy duże w naszym kraju. Wierzę, że są tutaj osoby, które są zaproszone do tworzenia dużych dzieł. Też apeluję do ludzi, którzy już coś tworzą, abyście się otworzyli, otworzyli wasze serca na ludzi nowych, aby właśnie Pan Bóg mógł poszerzać swoje namioty, nie? Poszerzać jakby grono właśnie ludzi, do których On pragnie pójść z Ewangelią. I wierzę też mocno, że idą przełomy w naszym życiu już w ogóle od najbliższych świąt Bożego Narodzenia, coś się będzie działo. Wierzę też, że będzie powiększenie rodziny u rodziny, która się modli długo o potomstwo i to nie jest pierwsze dziecko, to już będzie trzecie dziecko twoje. I wierzę, że modlisz się o to potomstwo, myślisz, że już się nie uda, a ja wierzę, że i ogłaszam w imię Jezusa Chrystusa, że to potomstwo będzie w przyszłym roku, więc chwała Panu Bogu za to. Moi drodzy, zapraszam Was na nagranie krótkie, minutowe z uwielbienia, które miały tam miejsce. Myślę, że warto wejść w tą modlitwę i myślę, że warto zobaczyć, jak ile ludzi naprawdę Powiem, a jeszcze w ogóle jedną rzecz wam powiem. Bo byłam tutaj sobie, jeżdżę w tych Stanach i wiadomo, że ja nie znam ludzi, co nie? Że jakby nie znam duszy, ja nie wiem, na ile, wiesz, jakby oni naprawdę pokazują i wierzą, a na ile tylko, wiesz, pokazują, a nie wierzą. Ja tego nie wiem. Ale tak sobie myślę, że u nas w katolickim kraju my mamy mało rybek na samochodach, my mamy mało, nie wiem, krzyży na bluzkach, nie? Które pokazują, że my wierzymy. A tutaj, uwierzcie mi, co samochód, prawie co drugi samochód ma krzyż, co drugi ma rybkę, co drugi się przyznaje do tego, że wierzy. Jechałam taksówką na uwielbienie tutaj jedne i pani nam włączyła po prostu uwielbienie w samochodzie i sama z nami uwielbiała. Ej, jesteś gotowy takie coś zrobić? Jeśli jesteś, to rób. Jeśli jesteś, to rób. A jeśli nie, no to zobacz, czy jakby jest coś, co cię blokuje. A właśnie może opinia ludzka cię blokuje. I to jest ten problem. Więc Panie Boże, ja w ogóle łamię i niweczę teraz w imię Jezusa Chrystusa jakieś lęki przed opinią ludzką. Idź i działaj, idź i działaj. Pamiętaj, robisz to nie dla siebie, nie dla nikogo innego. Patrz na Jezusa. Jak On cię posyła, to po prostu to rób i wszystko inne będzie ci dodane. Amen, amen. A teraz posłuchajcie tego nagrania i niech was Pan Bóg obficie błogosławi. I co może napiszemy? O, napiszmy w komentarzu, że Jezus żyje. Jezus żyje. O, i amen, amen. I Jezus żyje. I chwała Ci, Panie, za to, że Ty żyjesz, królujesz na wieki wieków. Amen. Zapraszam, obejrzyj nagranie. Pa, serduszko. Pa.